Siemano. Tym razem coś innego, nie rośliny, a kurki. Kochiny, karzełki. Wczoraj przyjechał do hodowli, do pawi. Tak wyglądają. No widać, które jest kogucik, które są kurki. Zostały do jedzenia trochę marchewki. I tak sobie będą siedzieć. Bardzo fajne. Nie boją się, o dziwo. Nie? Bo pawie to uciekają, dziady jedne. Pawie. Teraz pokażemy i pawie. O, tu jest dzikus. Dzikuny. Zrobiłem im tu taką małą, fajne przejście, bo miałem dwie woliery. Ja sobie tutaj jedzą, mają trawkę. O, dziki. Powiększymy? Powiększymy, o. I się boją. No dobra. To by było na tyle. Pozdrawiam. Siema.